Para 22 to mamy znowu wybitnego gołębia szczególnego i tu kilka innych, ale tam u żony na przykład jest znowu samiczka 21 roku, mega szybka, tak samo ma szansę na olimpijskie gołębie i co tu znowu jest? <laughs> Córka ambitnej. Nie przypadek, tylko po prostu co się okazuje, już to drugie pokolenie wraca do tego, co osiągłem też wicemistrza Polski w B-klasie. Tam wcześniej Jaskółeczka, a tu jest ambitna. Także po córkach tych moich, co jestem wicemistrzem Polski, dzieci po prostu robią to samo, co babcie. Nie mam ten, tylko babcie po prostu, nie? Jak to ładnie wraca. No i tutaj jeszcze jest fajnie, bo jest z góry połączenie mojego ze złotej pary, tego gołąbka Wanda Abele, to jest 91. I tamta samiczka już 50 nie żyje z tego, no to wtedy połączyliśmy tutaj oryginalną od Henry Mentriego gołąbka, taką 807. Tutaj mi kolega ją szczególnie też już ją no, troszeczkę nie chciał mi tu odsprzedać tą samicę, ale po prostu to już w 17 roku było, ale po prostu ją odkupiłem, przekonałem go finansowo, <laughs> ale to się opłaciło, bo zaraz dzieci na młode tutaj bardzo fajnie latały, nie? I tutaj jest to też wybitne połączenie z takich gołębi jak na stare koledzy chcą lecieć, no a tu jest jeszcze przyspieszone na te młode, także tutaj naprawdę te gołębie same się bronią, nie trzeba po prostu nic tu z nimi za bardzo dużo, dobra karma, dobrze wentylowany gołębnik, po prostu kilka tam rzeczy na drogi oddechowe i tu cudów nie trzeba, po prostu te gołębie naprawdę same chodzą i tylko żeby było zdrowie genetyczne i cudów nie trzeba, te gołębie same się będą bronić po prostu, także zapraszam, para numer 22.